20 zarzutów dotyczy artykułu 231. Część z nich, to jest 17, jest w związku z artykułem 284, czyli przywłaszczeniem. 5 zarzutów dotyczy ukrywania dokumentów, a jeden, ten najbardziej niedorzeczny, najbardziej kuriozalny, chociaż to w kategorii niedorzeczności myślę, że patrząc na działania neoprokuratury może się ścigać z różnymi pana kolegami i pana poczynaniami. No to jest wyjątkowo wysoko zawieszona poprzeczka, dotyczy zorganizowanej grupy przestępczej. Tam jest paragraf 3, więc zakładam, panie neoprokuratorze Woźniak, że mówimy o charakterze zbrojnym. To trzeba sobie dopowiedzieć, że ta zorganizowana grupa przestępcza o charakterze zbrojnym została według pana neoprokuratora zorganizowana przez pana ministra Ziobro, pana ministra Romanowskiego, dwie urzędniczki i pana Tomasza Mraza, który chyba miał przerwę w ramach swojej działalności w Akademii pana Kleksa. No i żeby był charakter zbrojny, to zakładam, że będziecie dodawali druhów OSP. Skoro mają toporki, mają sprzęt, to samo dotyczy chyba pań z kół gospodyń wiejskich, ponieważ mają garnki.